Tu będzie dobre miejsce na polowanie. Witam, o, witam serdecznie. Teraz bych się wywalił. Dzisiaj polujemy na dziki. Idę zapolować na dziki albo na bobry. Jeszcze się zastanowię. Zaraz pokażę, czym będę polował. Idę najpierw zobaczyć, czy idzie zapolować na bobry. A jak nie, to będę polować na dziki. I no muszę fajne miejsce znaleźć, kaj by zapolować, a już widziałem ślady, ścieżka wydeptano od dzików. Tu też dziki były. A one tu niekiedy właśnie tu też łażą, bo nieraz ich spotkałem. Ale idę najpierw na bobry polować. Także widzimy się na miejscu, na polowaniu. Jeszcze jest jedna sprawa. Tako, że kurde, już wieczór, żeby te dziki nie zapolowały czasami na mnie, bo tak też może być. Trzeba się rozglądać. Kaj oni są? Były lata, że jak się tu wlazło do lasu, no to chmarami latały. Kurde, stałem nieraz przy drzewie, bo leciało całe stado dzików. W tym roku, właściwie w tym roku, nie ino w tym, bo w poprzednich latach, rok, 2 lata temu, to już pojedyncze sztuki, można powiedzieć. Ale zobaczymy, co będzie dalej. Także idę tam kaj te bobry i poluję na bobry. Także już jestem w królestwie bobrów. Teraz no trzeba poszukać dobre miejsce na polowanie, rozłożyć się. No i co? I coś upolować. No muszę to jakoś obleźć, bo tak to po te drzewa poobgryzali. O, tu będzie dobre miejsce. Kurde, ale się zima zrobiła. Nie wiem jak u was. Dzisiaj jest chyba 14 marzec. Tu będzie dobre miejsce na polowanie, bo tu Bobry, ale kurde, jak muszę być wysoki, chyba że stanął na tym, żeby tu gryźć. Ja tu będę gdzieś się muszę usadowić. <clears throat> Także ten film będzie na pewno przez kilka dni będzie się ciągnął, raczej w jednym filmie będzie kilka dni, bo zaraz pokażę, o co tu chodzi. Mam tu taką broń. No muszę wyciągnąć ta broń. O, kajś to zamontować. Takie jest na OLX-ie za parę złotych. Nie są drogie. <laughs> Tu kajś kurę, bo tu też ludzie łażą, nie? Żeby mi ktoś nie zapierdzielił tego. Jakoś to niby mu 20 metrów, bo to nie jest takie ani to tym, bo to trzeba tu przychodzić i monitorować, jak to działa, bo jak ktoś przyjdzie, to mi to zapierdzieli. Będzie tu 20 metrów, będzie. Lepiej by było bliżej kajś, a może tam. Jak tu kurde, tu jest drzewo, ale jak one tu gryzą, to tu mają ścieżka, bo one tu włażą. Tu jest, bo teraz śnieg zleciał do tego, ale tu mają swoja taka ścieżka i to idzie aż tam. I tam każdy muszą mieć swoje żeremia. I tu bym to zamontował, ale nie będzie widać zaś jak tam gryzą. Kurde no. Ale dobra, pierwsze, nie wiem, parę dni czy pierwszy dzień tu to zamontujemy i będziemy patrzeć, czy coś się tu dzieje. Także rozpinam moja broń i tu zakładam. Także za wiele tu nie ma ustawień, bo już mam to poustawiane. Jedynie co trzeba otworzyć i włączyć. A czy mam to dobrze poustawiane, to się okaże, bo to dopiero jest takie pierwszy raz, nie? Jak to gadają. O, niby parę złotych, ale jest tam odporny na wodę, na takie temperatury jakieś minusowe, plusowe. Także mam nadzieję polować, ale to długie. <laughs> Na większe jakieś tam, raczej większe, no na więcej zwierząt.
Także będziemy cały czas śledzić. O. Poprzetykać. A ustawienia, no co, tu za wiele ustawień nie ma, bo ustawić tam data, godzina, jakieś tam pieruństwa. Se to chyba nogą przytrzymię. Kurde, to chyba tu jest jeszcze na takie grube dęby. Ale dobra. Jestem ciekaw, co to z tego będzie. Ach, mniej więcej jest. Ale teraz nie wiadomo, jak to jest ustawione, dlatego to trzeba otworzyć, włączyć. I tu ekranik. I powinien być podgląd, bo tu ustawiłem 30 sekund. O. Kurde. Będzie tam coś widać stąd? Ja. Coś tam widać. Za 30 sekund powinno być aktywowane. Jest tu 14 marzec 2025, godzina 17. Karta SD. Zdjęcia już odliczę. 3, 2, 1, ale kurde. Dobra, to się wyłączyło, bo powinno się to teraz zamknąć. I to powinno robić zdjęcia i filmy. Dobra, to zamykam. Mam nadzieję, że tu te bobry będą uchwycone. Kurde, szkoda by było, aby to ktoś zapierdzielił, to niedrogie, no parę złotych, bo to nie jest takie profesjonalne, co tam niby wysyła jakieś tam zdjęcia, filmy, bo to nie wysyła, to ino ma filmować. Ale spróbuję tu pozbierać tej krowy i to tam tak zamaskować, jakieś patyki poukładam, że jak tu ludzie spacerują, bo tu jest widać ścieżka, żeby nikt tego nie zapierdzielił.
Pozasłaniał. No może stąd tak nie widać. Widać jedynie ten pasek tam po prawej, ale to kurde, no, aż tyle tłumy ludzi tu nie ma. Myślę, że to coś zrobi mi jakieś fajne ujęcia. Niby jest ustawione filmowanie i zdjęcia. Zdjęcia, jak się nie mylę, w 5 milionów pikseli, ale to, jak mówię, dopiero pierwszy dzień. Zobaczymy, co to z tego wyjdzie. No następnie widać, no musiałby ktoś tam podleźć i zapierdzielić, no ale myślę, że ludzie, o idę tam, myślę, że ludzie nie są już tacy, kurde, żeby kradli, nie? <laughs> Ale także widzimy się, nie wiem, jutro, pojutrze jakoś tam ogarnę i przyjdę, jak coś będę nagrywał. Tu widać ile tu, kurde, jak tu gryzą, nie? Wszystko poobalane te drzewa. Tu już świeżo poobgryzane, no śnieg to zasypał, tu już się zabierają. A tu widać fajna woda. Wody przybrało. No. A tu jakieś ogromne ptaszyska. <laughs> Łabędzie przepływają, nie wiem co. Jak je wołać? Dobra, także nie przedłużam i widzimy się albo przy ujęciach, albo jak przyjdę zobaczyć. Witam kolejnego dnia. Fotopułapka jest. Nie ukradli. <laughs> Ale ciekawe, czy coś się nagrało. Też mają jakieś nora. Chodzą, przechodzą. Dobra, ja to spróbuję otworzyć i zobaczyć. Także nagrań chyba żadnych nie ma poza mną, jak tu montowałem, ale kopiuję tu pliki. To w domu na spokojnie zobaczę. Muszę to gdzie indziej zamontować, bo tu widać gryzą mnie. Może spróbuję tutaj to zamontować na tym drzewie. To będzie Widać może jak chodzą, albo akurat nie chodzili. Nie wiem. Nic. Będziemy patrzeć, obserwować dalej. Witam kolejnego dnia z fotopułapką. <laughs> Kurde. Teraz otwieramy pudełeczko i sprawdzamy, czy coś będzie, jakieś nagrania. Co tam będzie? Co tam będzie? O kurde, mnie tam widać. <laughs> O. Tylko ja jestem. Nie ma żadnych zwierząt. O! Ktoś obcy, ale nie widział fotopułapki. Dobra, nie ma zwierząt. Zabieram i daję w inne miejsce. Może na dziki zapoluję. Bobry jakoś nie wychodzą. Że nie mam pomysłu, gdzie to zamontować. Ja wiem, że tu też niekiedy latają dziki, bo tam jest dziura wygryziono, one tu latają. Myślałem tu na tym drzewie, ale czy to nie będzie za daleko? Nic, dam tu, bo tu będzie najbezpieczniej, bo tutaj też ludzie chodzą. Żeby tego ktoś nie zabrał. Zamontowane. Niby taki, niby kamuflaż. Można by to było lepiej zrobić, ale kurde, nie ma to jak zabezpieczyć, niech będzie tak. Jak ma to ktoś ukraść, to ukradnie. Przyjdę tu jutro, zobaczę. Muszę poszukać gdzieś babrzysko w lesie, tam prędzej się trafi. Także do następnego razu. Jest. Zobaczymy co. Czy coś w ogóle jest. A jak nie, to idę kaj indziej ją przełożyć. Otwieramy. Sprawdzamy, czy coś będzie na nagraniu. Ja tam będę. <laughs> Jest. Dobra. Nie ma.
No, a tam coś. Dobra, ja to skopiuję, bo usuwam. Idę gdzie indziej to zamontować. A w domu będę oglądał, czy coś tam jest, bo na tym małym ekraniku to wiele nie widać, nie? Kurde, co ja tam robię? Wyłączam. Może tu będzie dobre miejsce. Ciężko jest na coś upolować, ale widać, że zwierzęta się tu kręcą. Tam jest jakaś ambona obserwacyjna. Założę gdzieś tu. Będziemy widzieć na tym drzewie. Może wszystkiego nie uchwyci. Akurat jest kamerka skierowana na te takie błotko, ale tu też widać, się obcierają od drzewa. To są drzewa poobcierane. Tamte. Zobaczymy. Trochę to tak przykryłem. No. Dobra, kurde, co będzie, to będzie, nie? Witam kolejnego dnia przy tym samym miejscu. Co tu się dzieje? Zobaczymy, czy coś się uchwyciło. <laughs> Kurde, mam nadzieję, że już teraz tak. Teraz będziemy sprawdzać. O, włączyć. O, jest tam zwierz.
Tu ino chyba jedyn. Dobra, jeszcze zgrōm te pliki. Ustawię ją też tu, ale tak, żeby miało większe tu pole, bo tu widać, też się obcierają o te drzewa. I może coś się znowu nagra. Także myślę, że nagranie się udało. Wy to pewnie już widzieliście, jak było. Chyba że tam za wiele nie było, tylko bo widziałem na zdjęciu chyba jednego dzika. A w domu zobaczę film dopiero na komputerze. Jeżeli będzie, no to na pewno to widzieliście. A ja dziękuję. Takich dziękuję za dotrwanie. O, sarna tam przechodzi. Kurde. Tam tak daleko to tej sarny nie zobaczycie. Ale by było ujęcie, nie? <laughs> No i co? I do kolejnego filmu. Chyba że nic z tego nie będzie, to będzie dalej to trzymane, aż się nagra więcej zwierzątek. Do następnego. Hej.